Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z informacjami o Jurassic World Evolution dwa. Mały komunikat nim zaczniemy, już tak niewiele brakuje do czterystu subskrypcji, więc jeśli tego jeszcze nie robisz, to koniecznie zostaw subika na kanale, żeby nie przegapić żadnej nowej informacji, bo ciebie nic to nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. A dzisiaj pomówię trochę o gościach, którzy będą odwiedzać nasze parki, ale bez zbędnego przedłużania intro i lecimy z materiałem. Zapraszam. Na temat gości był już materiał przy okazji omawiania kustomizacji budynków, a teraz zostało to trochę rozwinięte. Jak wiemy, goście podzieleni są na określone grupy zainteresowań, każdy ma inne preferencje i potrzeby, zaczynając od różnorodności dinozaurów po atrakcjach i luksusach kończąc. Wszyscy goście są tutaj po to, aby oczywiście zobaczyć dinozaury, ale każda z grup będzie jeszcze zaglądać tylko do wybranych przez siebie lokacji i najbardziej związanych z ich zainteresowaniami. Oczywiście mowa tutaj o grupach ogólne, przygoda, przyroda i luksus. Na ekranie zarządzania będziemy mogli zobaczyć, ilu mamy gości z każdej grupy oraz będziemy widzieć, co kto chce zobaczyć. Idąc po kolei, grupa ogólna to osoby takie jak większość z nas, czyli idący lu-, ludzie idący zobaczyć prawdziwy park jurajski, prawdziwe dinozaury. Zwykli ludzie cieszący się rodzinnym wypadem z niepowtarzalnymi doznaniami i niesamowitymi wspomnieniami. Ich cieszy tam po prostu wszystko. Aczkolwiek może to być też stereotypowy Janusz z Grażynką, którym nic się nie podoba, wszędzie drogo, a czy jakiś rabat i takie tam pierdoły. Goście poszukujący przygód, łowcy przygód czy coś w tym stylu to osoby, których najbardziej jara adrenalina, ekscytacja, zagrożenie. Tak więc wybiegi drapieżników będą przez nich pewnie najczęściej odwiedzane. Najwięcej satysfakcji najpewniej będą czerpać z tego, gdy jakiś dinozaur będzie niezadowolony i będzie próbował na ich oczach wydostać się z wybiegu. W skrócie, im gorzej, tym lepiej. Goście luksusowi, tu chyba dużo nie trzeba tłumaczyć, będą oceniać luksus naszego parku. Znaczy parku. Więcej czasu spędzą w hotelach i restauracjach niż na oglądaniu dinozaurów. Trochę tacy influencerzy, celebryci, którym y, trzeba wchodzić w dupę, bo jak nie, to wystawią negatywną opinię na Google'u i będzie przypał. Typ gościa, którym się wszystko należy tylko dlatego, że mają pieniądze. No, no wiecie, o co chodzi. I goście typu natura, tutaj będą zoolodzy i paleobotanicy, czyli bardzo uogólniając eksperci od życia zwierząt i dinozaurów, którzy będą oceniać wybiegi naszych dinozaurów, dopasowanie gatunkowe oraz ich stadność.
Ich komfort po prostu, tak? Im dinozaury szczęśliwsze, tym wyższa ocena od nich. W każdym budynku, które postawimy, będziemy mieli do wyboru asortyment, jakim dany budynek będzie dysponował. Patrząc na to, w które części parku najczęściej chodzi jaka grupa, tak, do tego też będziemy mieli wgląd, będziemy mogli dopasować do nich budynki. Czyli jeśli na przykład na lewą stronę parku chodzą głównie goście typu natura, to tam najlepiej będzie w restauracji dać jedzenie wege, żeby ich poziom oceny parku ciągle utrzymywać na wysokim poziomie. Mniej więcej tak to będzie działało. Jak poprzednio mieliśmy ten system trochę ograniczony do poziomu dinozaury i komfort, tak tutaj mamy cztery grupy, które są podzielone właśnie na dinozaury i komfort, czyli w sumie cztery grupy razy dwa warunki, co daje nam osiem różnych kryteriów oceny naszego parku. System mocno rozbudowany i jednak będzie on wymuszał na nas większą oryginalność i w naszych parkach i dużo większą różnorodność. Może to być nieco problematyczne dla osób, które miały już problem z oceną parku w pierwszej części, ale spokojnie, tutaj wtedy wkraczam ja z serią kampanii, gdzie wszystko przeżyjemy wspólnie i będziemy mogli uczyć się na moich błędach. I będę starał się oczywiście przedstawić wszystko w jak najprostszy sposób. Na zakończenie informacja o tym, że rzecz tak samo ważna jak jedzenie, picie, spa, kręgielnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to oczywiście widoczność naszych dinozaurów. Prócz kilku rodzajów galerii widokowych i wież, rozsądnie stawiajmy nasze hotele i kolejki, bo one również, tak jak w jedynce, mają wpływ na widoczność, a co za tym idzie, na poziom zadowolenia gości. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Koniecznie zostaw subika, żeby nie pominąć żadnej informacji, bo jak mówiłem na początku, ciebie to nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. Tymczasem ja będę się z wami żegnał. Na razie, trzymajcie się, piąteczka.